Dobra, dzisiaj będzie troszeczkę bardziej naukowo, troszeczkę bardziej badania. Nie będzie dzisiaj jedz tysiąc jajek dziennie i kurwa cał, całego woła dziennie. Nie, dzisiaj będzie bardzo e, mechanistycznie. Dlatego, że jasne, my możemy optymalizować, my możemy się skupiać na tym, żeby jeść te jajka, żeby spać, żeby boksować, żeby jeść kurwa wołowinę i tak dalej, ale fakt jest taki, że jest bardzo dużo rzeczy w środowisku, które ci ten testosteron będą zaburzać, które będą ci y, obniżać poziomy, będą ci mm, szkodzić na te komórki, na te całe systemy, które ten testosteron produkują. I to jest bardzo ważne. Dlaczego? Dlatego, że ja to zawsze będę powtarzał i wszyscy to mówią, ale to jest kurwa niesamowicie ważne, żeby zrozumieć. Poziomy idą na dół. Nie jeden procent, tylko trzy procent rocznie. Poziomy średnie testosteronu u mężczyzn idą na dół około trzy procent rocznie. I cały czas to idzie, cały czas to spada, to się nie, to nie przestaje. I teraz jasne, wiadomo, to jakby <laughs> nie żyjemy tak, jak kiedyś żeśmy żyli, wiesz, nie, nie mamy competition, nie mamy rywalizacji i tak dalej, często kurwa nie mamy nawet dup, nie żyjemy nawet z, z dziewczynami blisko, no ale dobra, zdarza się. Ale fakt jest taki, że kiedyś kurwa wszyscy chlali wódę, kiedyś wszyscy jarali, kiedyś nikt kurwa się nie wysypiał, wszyscy spali pięć godzin. Każdy mężczyzna mało spał, dużo pił, napierdalał papierosy i miał osiemset nanogram na decylitr testosteronu. Teraz widzisz dwudziestoczterolatków, robią badania, mają trzysta, mają czterysta. I co oni robią? To są goście, którzy zapierdalają na siłowni, którzy, którzy mają małą tkankę tłuszczową, którzy o siebie dbają, mają skincare routine, mają włosy zajebiste i tak dalej. A mimo tego mają tego mniej. Więc coś musi to powodować. Coś głębszego. Dzisiaj będzie o mikroplastiku. Już było o mikroplastiku przed chwilą, ale dzisiaj będzie mechanizm, bo to jest kluczowe, żebyś to zrozumiał. Także tak, a w ogóle skąd ja wiem, o czym mówię? Mam tysiąc pięćset nanogram na decylitr. Aktualnie staram się do dziewięciu procent tkanki tłuszczowej zejść i zatrzymać, kurwę, niesamowite poziomy. Jeżeli mi się to uda zrobić, powiem Ci dokładnie, jak to się robi. Kiedyś wyglądałem jak dziewczyna, wyglądałem jak kurwa, miałem ginekomastię, miałem długie włosy i tak dalej. Tu masz zdjęcie, jak miałem szesnaście lat, jeszcze miałem krótkie włosy, ale tu widać dosłownie, jak ja się, jak ja dojrzewałem jako, jako nastolatek. Nie dojrzewałem kurwa jak typowy nastolatek, musiałem moje, moje genetyczne problemy, moje spierdolone karty, które dostałem, musiałem to naprawić i, i tak zrobiłem. Więc co to jest mikroplastik? Plastik ogólnie, cokolwiek plastikowego masz, tu masz akurat kurwa plastik, tak? Plastik ma <laughs> trzy hełmy, widzisz, nie? Zajebiste. Plastik masz, um, kaski, nie hełmy. Plastik to jest ogólnie rzecz biorąc taki materiał, który wygląda tak. To są takie małe węże, to są takie łańcuchy, chains. To są łańcuchy, które ogólnie rzecz biorąc są złączone razem. One są połączone w taką mikrostrukturę. To wszystko jest złączone i to powoduje, że to ma cechy charakteru fizyczne, tak? Czyli mamy na przykład gumę, mamy na przykład rzeczy lateks, elastyczne rzeczy. Cechy fizycznie te, fizyczne tego plastiku są takie, że my je możemy naciągnąć i te, te wszystkie polimery, one się nazywają, czyli te wszystkie łańcuchy, te wszystkie dżdżownice, te węże, one wrócą do siebie, tak? To są cechy charakteru. Problem jest w tym, że z racji tego, że to nie jest struktura złączona cała, tak jak na przykład metal, tak? Gdzie masz dosłownie strukturę, to wszystko jest złączone, to jest jedna, jednolita rzecz. Nie. Tutaj to wszystko jest yy, tak jakby zaplątane, jak słuchawki. Jak dasz słuchawki, masz słuchawki na przykład jakieś tam z Apple'a, co nie, ale z tymi kablami, dasz to do torebki twojej mamy albo twojej dziewczyny, wyciągniesz, nagle rozpierdolone jest. Musisz to dwie minuty odwiązywać. Plastik to są takie, od, roz, takie zawiązane po prostu słuchawki. I teraz, jeżeli od czasu do czasu spontanicznie to się też dzieje, ale możesz to na przykład przyspieszyć poprzez zwiększoną ilość temperatury. Jeżeli ty zwiększysz temperaturę, to radykalnie zwiększasz tą, te, te ilości tego plastiku, które, co one robią? One tak jakby wychodzą z, te, z tej matrycy. One się rozplątowywują i jest jed, jeden po prostu plastik, jeden wąż, który sobie krąży. To jest taki, to jest nanocząsteczka, to się nazywa nanoplastik, czy tam mikroplastik, w zależności od, wiadomo, od tego plastiku. Są niektóre mikro, są niektóre nano. Te nano są bardzo zabójcze też, chociaż te nano my bardziej potrafimy wyeliminować. Te makro trudniej jest im wejść na przykład przez skórę, ale, czy tam ten mikro, nie makro, mikro, trudniej jest wejść przez skórę, ale też trudniej jest wyjść. I teraz taki nanoplastyk, czy tam mikroplastik, on sobie krąży. I on poprzez niektóre kanały, czyli tutaj mamy albo przez jelita, albo przez skórę, albo przez powietrze, tak, wejpy, kurz z domu, jakieś tam, wiesz, w powietrzu jest mikroplastik, on sobie po prostu krąży, tak? Przez skórę po prostu rzeczy z tam poliester, jakieś tam wiadomo, no plastik, który jest podgrzany jeszcze bardziej i przez jelita, czyli po prostu przez picie, przez jedzenie. On jest wchłaniany do środka naszego ciała. On musi wyjść albo zostanie tam w środku. I teraz on dociera, zaraz, zaraz powiemy o tych szlakach, ale on dociera do komórki Leydiga, czyli to jest nasza komórka jądra. Nasze jądra mają duże komórki. Ja mam <laughs> duże jądra, mam dużo komórek, produkuję dużo testosteronu. I mam kurwa jądra jak słoń, <laughs> naprawdę, naprawdę, nie? <laughs> A kiedyś nie miałem, więc może być, że wypierdoliłem testosteron i mi urosły, nie? Tu masz sobie komórkę po prostu jądra. I teraz opiszę Ci dokładnie, co tutaj się dzieje. Są trzy rzeczy, które muszą być, muszą kurwa być, żeby wyprodukować testosteron, tak? Po pierwsze, musisz mieć hormon luteinizujący, czyli hormon luteinizujący on wchodzi tutaj, on e, idzie do receptora, mamy receptory na tej komórce, mamy receptory, one tak, one tak wyglądają, wchodzi hormon luteinizujący i wtedy jest stymulowana ta ścieżka, ta sygnalizacja, żeby ten testosteron robić. Zajebiście.
A już tu widzisz, jest minus i jest zmniejszenie, czyli tutaj możesz już sobie coś yy, pomyśleć, że coś, coś się będzie, coś się będzie działo, tak? Tutaj mamy sobie jądro i jąderko, tam jest D N A, tam są, wiesz, te mechanizmy ekspresji genów i tak dalej. Tutaj jest taka gwiazda. Co to jest ta gwiazda? To jest star protein. Star protein, czyli białko star. Co to znaczy star? Steroidogenic Acute Regulatory Protein, czyli białko regulujące proces steroidogenezy, czyli produkcję testosteronu, steroidogenezy. I teraz, co to jest dokładnie? To jest star, ale tak de facto to to jest taki jaszczur. Jak ty słyszysz star protein, jeżeli sobie wyobrażasz, wyobraź sobie takiego kurwa kameleona, który siedzi na drzewie i poluje, żeby jakaś mucha albo jakiś takie, taki robal, jakiś gad przyszedł i on językiem może go tak capnąć, tak? Dokładnie to samo robi star, tylko że zamiast te, tych gadów, zamiast tych much, to on robi to na cholesterolu, czyli musi być ten budulec, on sobie krąży we krwi, on sobie krąży cholesterol, krąży L D L, tak? Każdy doktorek ci mówi, mało cholesterolu, nie jedz mięsa, żebyś nie miał cholesterolu. Otóż jak będziesz miał zajebisty system i będziesz miał dużo, dużo star, dużo receptorów, dużo tych żołnierzy, zaraz ci powiem, co to jest ten żołnierz, dużo cynku, dużo magnezu, dużo D trzy i tak dalej, i tak dalej, dużo będziesz spał, to ten cholesterol, on będzie zamieniony w testosteron. Więc jak im więcej będziesz jadł, kurwa, tego cholesterolu, tego, te, tego masła i tej wołowiny, i, i cynku, i magnezu, i D trzy, i nasłoneczniał się i tak dalej, tym więcej będziesz produkował testosteronu. Więc dok-, doktorzy, okularniki, nie będę brzydko mówił o nich. E, <laughs> czyli mamy star. Znowu, tutaj mamy minus, mamy tutaj strzałkę na dół, czyli coś się dzieje, coś ten mikroplastik musi, kurwa, robić na to coś złego. I mamy tego żołnierza. Co to jest ten żołnierz? To jest, albo mogłem to narysować jako taki Pac-Man, tak? To jest ochrona tej komórki. Każda komórka ma ochronę, tak? Makrofagi na przykład. To jest komórka od czego? Od stresu oksydacyjnego, czyli od szkody. Gdziekolwiek słyszysz stres oksydacyjny, to w twoim mózgu ma się uruchomić szkoda, damage, tak? Robienie szkody na, do tej komórki. Czyli tu mamy to samo. I teraz okazuje się, że ten nanoplastik, który ta komórka nie, nie umie sobie, sobie z nim poradzić, ona nie wie, co z nim zrobić. Jasne, te, te, ci wojownicy, oni potrafią co nieco, wiesz, oni ją potrafią wziąć i tak jakby, yy, tak jakby uwięzić, tak? Ale jeżeli ona się przedostanie przez tą błonę komórkową, a błona komórkowa wygląda mniej więcej tak, że mamy sobie coś takiego i tak wygląda błona komórkowa. To jest błona komórkowa, to się nazywa dwulipidowa, tak? I jeżeli ten mikroplastik, który jest malusieńki, bardzo mały, on przedostanie się przez tą błonę i jeszcze przez tą, to on wejdzie do środka komórki, tak? Dobra, potem to usunę. On wejdzie do środka komórki. I tutaj już mamy problem, dlatego że jak on się tutaj przedostanie, to on robi interakcję z tymi wszystkimi, oni się nazywają organelle, czyli z tymi wszystkimi mm, takimi systemami, podzespołami, tak? Silnik, kurwa, chłodnica, e, rozumiesz, o co mi, <laughs> rozumiesz, o co mi chodzi, tak? Katalizator. On, on z tymi wszystkimi systemami w te, w te, w tej, tutaj w tej, tutaj, on będzie robił interakcję negatywną, czyli co on zrobi? On na przykład wejdzie tutaj do tego, do, do tego jądra i on wyłączy albo włączy niektóre geny, niektóre ekspresje niektórych genów. I na przykład jednym z ekspresji, jednym z rzeczy, który on zmniejszy, czyli zmniejszy ekspresję genów, to są te, to te receptory na hormon luteinizujący. Następną rzecz, co on zmniejszy, to jest te białko STAR, tak? Te białko regulujące proces steroidogenezy. I co on zrobi? On wejdzie tutaj, mniej będzie produkowanych tych receptorów, bo jeżeli ten, ten receptor, on tak jakby zareagował z tym hormonem luteinizującym, który krąży we krwi, to on wejdzie do środka komórki, jego już nie ma. Ty musisz wyprodukować nowy, synteza białek, produkujesz nowe. To jest bardzo ważne, co ja teraz mówię. Ja wiem, że to jest bardzo takie badanie, uniwersytet, ale jak to zrozumiesz, kurwa, to będziesz wiedział, dlaczego ja tak dbam i tak pcham o to, żeby nie było tych, wiesz, tych gaci z poliestru, żeby nie było tych koszulek, kurwa, z Man City i napisane jest e, Cristiano Ronaldo. Rozumiesz, o co mi chodzi, nie? Czyli e, tutaj masz ten, tutaj masz to i, i a co jeżeli chodzi o tych tutaj wojowników, o tych tutaj, wiesz, e, rycerzy z mieczem? Jeżeli oni cały czas muszą walczyć z tym mikroplastikiem, cały czas, kurwa, są te toksyny, to jest mniej tych wojowników, żeby walczyć z innymi rzeczami. I prędzej czy później przyjdzie więcej szkody i zrobi tako, takie kurwa szkody w błonie lipidowej, takie szkody z tymi organellami, że komórka będzie musiała się sama zabić. To się nazywa apoptoza, czyli, ym, czyli tak jakby no, komórka umiera. Ona sama tak jakby ma zaprogramowane, że jeżeli zbyt dużo tych kurwa katalizatorów, zbyt dużo tych silników, zbyt dużo tych skrzyni biegów, sprzęgła i tak dalej, zbyt dużo tego umrze, to my musimy zazłomować tę komórkę, my musimy ją zabić. I co się stanie, jak zabijesz komórkę Leydiga? No, nie będzie komórki Leydiga, która ci produkuje testosteron. Nie będzie komórki Leydiga, która ci produkuje kurwa spermę, czyli masz tam trzydzieści dwa lata, poznałeś laskę, którą chcesz zrobić z nią dziecko i nagle się okazuje, że masz za mało kurwa komórek Leydiga, żeby robić spermę i nie możesz, i on jest, jesteś bezpłodny. Tak? Bo nie dbałeś o to. Czyli tutaj nie są konsekwencje tylko, że dobra, ja chcę iść na siłkę, chcę mieć energię, chcę mieć dupy, kurwa, wszystko, chcę siano zarabiać. Nie. Tutaj możesz mieć nawet konsekwencje takie, że jak ty nie będziesz o to dbał, to ty sobie się obudzisz na czterdzieści lat i nie będziesz mógł, kurwa, mieć syna. Tak? Dlatego to jest ważne. Dobra. I teraz to już było w, w, w środę omawiane. Jeżeli nie zobaczyłeś filmiku, to sobie zobacz ostatni filmik. Ale są dwa de facto, znaczy de facto są trzy, ale tutaj są dwa główne, mm, jak to, jak to powiedzieć, drogi, szlaki, przez który ten mikroplastik się przedostaje do twojego ciała. Pierwszy to jest przez jelita i to jest wiadome, tak? Czyli jeżeli ty zjesz wodę z plastikowej butelki, której nie mam tutaj teraz, z plastikowej butelki, jeżeli wypijesz, kurwa, herbatę z plastikowej, wiesz, tej trójkątnej, w której jest herbata, no, tego, tego, tego worka na herbatę. Jeżeli ty wypijesz, zjesz sobie na przykład jedzenie z mikrofalówki, które było podgrzane w plastikowym kontenerze, jeżeli ty rozumiesz, o co mi chodzi, tam gdzie jest styczność plastiku plus jeszcze temperatura dodatnie działa, to, to, to wejdzie do twoich jelit, tak? I przez jelita to się przedostanie, bardzo, bardzo dużo się tego przedostanie do, do krwiobiegu. Tylko że ten krwiobieg z jelit, wszystko co wychodzi z jelit, idzie najpierw do wątroby. Wątroba to jest główny filtr, to jest główny filtr w naszym ciele. Czyli wszystko, co stąd się przedostanie, idzie tutaj. I teraz, jeżeli ty masz zdrową wątrobę, jeżeli nie chlałeś całe życie, jeżeli nie jadłeś, nie jesz cukru codziennie, jeżeli dbasz o te zdrowie wątroby, jeżeli wiesz, masz te minerały i zjadasz wątrobę zwierzęcą, jeżeli rozumiesz, o co mi chodzi, jeżeli dbasz o to wszystko, jeżeli dbasz na przykład o to, żeby była kapusta kiszona, bo kapusta kiszona jest zajebista na jelita, ale też na wątrobę jest zajebista. W poprzednim filmie było powiedziane o to, jak dbać o wątrobę. No to ty masz dobry ten filtr, więc przedostanie, jasne, jakieś tam cząsteczki, jakieś tam, jakieś tam nanoplastiki się przedostaną przez skórę i tkanki. Do komórek, co to jest komórka? To jest komórka, to jest komórka Leydiga. No i tkanki, wiadomo, też tkanka jądra i tak dalej. Jeżeli natomiast masz, masz chujową wątrobę, dlatego że cały, całe życie chlałeś i jadłeś cukier, no to będziesz miał problem z tym, czyli więcej ci się przedostanie. Ale teraz jest coś, o czym może nie wiedziałeś. Na, na prawie sto procent nie wiedziałeś. Jeżeli ty zaabsorbujesz mikroplastik przez skórę i przez powietrze, tak? Czyli przez powietrze, tak jak już powiedziałem, wejpy, jakieś tam opary, jakieś tam kurwa, wiesz, dymy przeróżne i przez skórę, czyli poliestrowe ubrania, tak? Poliestrowe koszulki z Man City, poliestrowe e, um, bokserki, poliestrowe kurwa pościel. osiem godzin śpisz w łóżku, tak? Albo dziewięć, jeżeli o tym dbasz, albo pięć, jeżeli nie dbasz. Ale przez te pięć, osiem, dziesięć godzin to ty jesteś w tym łóżku, w ciepłym, tak? Jesteś pod kołdrą i twoje jajca dotykają dosłownie pościeli, prześcieradła, kołdry i tak dalej. Ja wiem, że to się wydaje, kurwa, tak ideologicznie, jak ja to mówię, że dosłownie ty możesz zaabsorbować plastik z poliestru, który jest w twojej pościeli, ale to jest prawda. I wiesz, co jest najgorsze? Jeżeli my zaabsorbujemy na przykład plastik z naszej skóry albo z powietrza, to ten plastik, ten mikroplastik idzie od razu do krwi ogólnoustrojowej, od razu do krwiobiegu. I on nie idzie najpierw do wątroby. Jasne, część z tego najpierw pójdzie potem do wątroby, część, która zostanie tam przekierowana, ale on jest wszędzie. Nie ma tutaj, kurwa, filtra. To jest jak jaranie papierosów bez filtra. I on od razu pójdzie do organów, on od razu pójdzie do komórek, on od razu pójdzie do tkanek. Tak, jasne, niektórych z tych organów to jest wątroba, czyli jakaś tam część, nie wiem, kurwa, teraz strzelam, piętnaście procent będzie przefiltrowane, ale ta reszta, te osiemdziesiąt pięć procent, to ona, ona wszędzie pójdzie do mózgu, ona pójdzie do jąder, ona pójdzie do, kurwa, trzustki, wszystkich organów, do serca i tak dalej. I co się stanie? I będzie ta sama interakcja, czyli ona wejdzie, ona sobie przejdzie przez błonę dwulipidową i będzie reagować z tymi organellami, z tymi tutaj mm, cząsteczkami. Tutaj akurat tak wygląda komórka Leydiga, czyli komórka twojego jądra, ma, ma tam wiadomo star, ma tam receptor na hormon, ma makrofagi, chociaż każda komórka ma mak- makrofagi de facto, ale ogólnie rzecz biorąc będą szkody nie tylko na komórkach Leydiga, chociaż nas to najbardziej interesuje, ale będą też szkody na innych komórkach innych tkanek, innych komórkach innych organów. Czyli bardzo ważne jest, bo tutaj wiadomo, możemy minimalizować, wody nie pić z, wiesz, z, tam z plastiku, czy tam do pewnego stopnia, nie używać tam her-, wiesz, worków na herbaty z plastikiem, nie używać mikrofalówki z plastikowymi pojemnikami, ogólnie unikać plastiku. Gdziekolwiek masz plastik i słońce, nie pijemy, nie jemy, tak? Mikrofalówka i plastik nie idzie razem. Ale tutaj to też jest bardzo ważne, bo jeżeli ty masz poliestrowe te, jak to się mówi, poliestrowe, no, tam gdzie masz łóżko, nie? Jak śpisz, pościel, poliestrową pościel, jeżeli masz poliestrowe bokserki z Calvin Kleina i Tommy Hilfiger, żeby się, żeby kurwa, o, ja mam z Calvin Kleina, zajebiście, no to chodząc czternaście godzin w bokserkach, w których masz, nie wiem, mieszankę pięć procent poliestru, to ona, one dosłownie przedostawają się dosłownie do środka twoich jajec. Dos- nie ma już nawet, kurwa, tkanek albo organów, nie, one dosłownie idą tam, gdzie masz jajca. Przez tą skórę od jajec, a w ogóle skóra tych worka do jajec, ona jest bardzo um, szczupła, bardzo mało jest tej skóry, czyli bardzo łatwo się wszystko przedostaje. Mniej jest tych barier, żeby ten, ten mikroplastik wszedł. Tutaj nie ma filtra, więc to jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne, bo to nie są efekty dzisiaj. To nie jest tak, że dzisiaj możesz zjeść dwanaście jajek, możesz iść spać i możesz się cztery razy obudzić albo kurwa siedem razy obudzić w środku nocy, bo ci chuj staje tak jak żagiel. Nie. Tutaj to są efekty, które będziesz zauważał po roku, dwóch, dziesięciu, piętnastu, dwudziestu pięciu. I możesz się obudzić na przykład na trzydzieści osiem lat. Na trzydzieści osiem lat powinieneś wyglądać jak Brad Pitt w Troi. On tam miał trzydzieści osiem lat. Zobacz sobie ten film. Brad Pitt, Troja. Zobacz sobie, jak możesz wyglądać na trzydzieści osiem lat. I zamiast wyglądać tak, bo dbałeś o to, bo jadłeś dobrze, bo spałeś, bo kurwa nie miałeś mikroplastiku, to możesz być ulany, możesz mieć kurwa cycuszki, ginekomastię, możesz mieć yy, <laughs> neck beard, rozumiesz, o co mi chodzi, możesz nie mieć tego. I zobacz sobie, pomyśl sobie, ile ma, jakie życie ma Brad Pitt na trzydzieści osiem, a jakie życie ma gościu, który kurwa o to nie dbał, dwadzieścia lat srał na to i teraz ma, po, nie wiem, jedną czwartą tyle komórek Leydiga co ja, albo co Brad Pitt na przykład. Tak? Czyli tutaj naprawdę to jest cholernie ważne. I teraz o, o tym jeszcze nie ma jakoś mega, wiesz, to jest tak jak z vapami, to jest tak jak kurwa z pornolami, co nie? To nie jest tak, że się teraz, że ludzie wiedzą, jak to jest szkodliwe. Teraz to jest eksperyment. Pornole, Instagram, kurwa, wiesz, to, że ty cały czas możesz scrollować na tych reelsach, to są wszystko eksperymenty socjalne i to też jest jednym z tych eksperymentów socjalnych, tak? Ty możesz być piętnaście dwadzieścia pięć lat przed badaniami i możesz o to zadbać i możesz się obudzić za dwadzieścia pięć lat Jak wszyscy mają problemy, jak masz czterech na pięciu kurwa bezpłodnych, jak każdy jeden z twoich ziomków, twoich najlepszych ziomków ze szkoły, tam e, gimnazjum czy tam liceum, każdy z nich jest kurwa bezpłodny, poza tymi, którzy naprawdę dbali o takie rzeczy, którzy naprawdę jedli dwadzieścia jajek dziennie, jedli kurwa trzy, trzy kilo wołowiny dziennie i nie ubierali się w poliestrowe e, gacie. Po, jeszcze zanim skończę, jeżeli Cię takie rzeczy interesują, jeżeli chcesz wiedzieć undergroundową wiedzę, która jest najlepsza kurwa na tym całym świecie, jeżeli chcesz wiedzieć wszystko o tym, co kiedykolwiek było zbadane, niezbadane, przetestowane na sobie, trzy lata obsesji, na dole masz linka, to jest Biblia testosteronu, to jest, to jest mój kurwa program, to jest, to jest to, co ja wymyśliłem, żeby o to dbać. Wszystko tam jest. No.